Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie koziorożce na kanale Kota w Pierniku i zapraszam Was na y, czytanie z kart Tarota na miesiąc kwiecień. I od razu Was y, przepraszam i proszę o wybaczenie, że tak późno, bo już połowa miesiąca praktycznie za pasem, a ja dopiero ruszyłam z resztą czytań, ale to wszystko zrzucam na y, przesilenie wiosenne, słuchajcie, na osłabienie moje, takie psychicznie bardziej, fizycznie też, bo, bo dużo pracowałam i powiem Wam, że właściwie chciałam się zająć bardziej fizyczną pracą niż, niż kartami. Jakoś nie miałam w ogóle głowy do tego, ochoty. Po prostu nic nie byłoby mnie w stanie przekonać w tym czasie. Dokładnie. Chyba potrzebowałam takiej przerwy albo i wiosna, więc trzeba najpierw umrzeć, żeby się narodzić na nowo, nie? Więc tak, y, zrzucam to, y, oczywiście ja nie jestem winna, tak? Tylko winna jest wiosna, żeby nie było. Y, kochani, drogie koziorożce, słuchajcie, y, jest tak. Tak, y, tarot to nie żadna wyrocznia. Y, tutaj, y, jeśli się nie odnajdziecie w tym czytaniu, to mi wybaczcie. Jeśli się odnajdziecie, to bardzo dobrze, y, więc zaczynamy. Wyciągnijcie tylko to, co y, pasuje Wam i to, co Wam odpowiada, kochani. I tak. Możliwe wyzwania, czyli co ten miesiąc może Wam przynieść, jaki on może ogólnie być. Znaczy ta druga połowa miesiąca właściwie, nie? Mamy tutaj trójeczkę buław. Może Wam przynieść świeżość w działaniu. Może Wam przynieść właśnie wiosnę. Yy, trójka buław właśnie, powiem Wam szczerze i uczciwie, że jest moją kartą na yy, kwiecień. Taka trójka buław chyba jest mi bardzo potrzebna. Yy, kochani, to jest wyruszanie ku nowemu. Yy, tak jakbyście, jak wprawiacie coś w ruch, to czekacie potem na efekty tego, jak to się skończy, co do mnie przyjdzie na powrót. Yy, mogą to też być nowe przekonania yy, wasze. Wyznaczacie sobie tutaj nowe cele. Yy, jesteście bardzo aktywni, ale jednocześnie czekacie też na efekty tego, co, co już zrobiliście. Karta trójki buław mówi o tym, że jesteśmy dalekowzroczni, że patrzymy dal, dalej niż, yy, niż ogólnie na co dzień. Trójka buław mówi, widzisz coś dalej, widzisz coś bardziej, głębiej. Yy, trójka buław to zapowiedź wiosny w życiu. To jest karta Słońca w Baranie. Nie wiem, czy to mówiłam, ale chyba nie. Wyzwaniem, kochani, tutaj może być poszerzenie sobie horyzontów.
i sprawdzenie siebie. Takie może być wyzwanie. To jakbyście chcieli siebie sprawdzić, yy, przetestować, wykonać mały test na sobie. Dam radę czy nie? Wytrzymam czy nie? Mam na tyle siły czy nie? Stworzę coś nowego czy nie? Tak to wygląda, według mnie oczywiście, drogie koziorożce. Wasze podejście do tej trójeczki buław. Rycerz pucharów, czyli takie działanie mm, z poziomu emocji, emocjonalne, co tak nie przystoi bardzo y, koziorożcom. Koziorożec to znak ziemski, twardo trzymający się y, ziemi, konkretów. Nie ma u koziorożca y, pierdołków, tylko są konkretne rzeczy. Ym, może tutaj właśnie Wy jako ten rycerz kielichów pokażecie, za czym tęsknicie. W trójce buław, trójka buław, kochani, w miłości może mówić, że chcecie być górą w związku. Chcecie mieć przewagę. Albo partner chce. I że dążycie do tego, żeby mieć tą przewagę. A razem z rycerzem kielichów może Wam pokazać, żebyście zbytnio nie bujali w obłokach, że będziecie mieli przewagę nad partnerem. Bo yy, rycerz kielichów, on potrafi wykorzystać emocje, bazować na emocjach i wykorzystać je przeciwko przeciwnikowi. O ile partnera można nazwać przeciwnikiem, ale czasem można. To zależy, jaki jest yy, związek, tak? Kochani, yy, trójka buław to też dążenie do mm, trwałego związku, nie? A z rycerzem kielichów może mm, pokazać, że y, udawałem uczucie, czy udawałam uczucie i tak naprawdę nie oczekuję tego, czego ty chcesz, bo mi niepotrzebny jest trwały związek. Ja chcę się zabawić może, nie? Hmm. Yy, kochani, ten rycerz kielichów to karta ryb. Hmm. I ta karta może mówić tutaj też, że wasze podejście będzie skupiało się na tym, żeby przekształcić sobie świat, swoje życie według własnych wyobrażeń. Bardzo mocno emocją, emocjami się kierować. I tak czasami raz w prawo, raz w lewo. Trochę tak jak Don Kichot rzucający się na słońce, nie? Z motyką na słońce.
Takie, takie mam, takie mam wyobrażenie o rycerzu kielichów właśnie, że on jest taki mocno emocjonalny, że on tutaj nawet próbuje manipulować tymi emocjami i łamać kogoś na poziomie serca, na poziomie emocji, nie? Wywoływać taki, taki trochę, ym, może nie zamęt, ale coś, coś podobnego do tego, taki zamęt w uczuciach. Troszeczkę. Gdzie tutaj przy trójce buław stoję twardo na ziemi. Słońce w baranie, tak, jestem świeży, świeża. Chcę poszerzyć horyzonty, bo takie wyzwanie przede mną stoi. I sprawdzić siebie. Tak tutaj te emocje trochę mi mogą przeszkadzać w tym wszystkim. Kochani, a jakie macie nadzieje, lęki i pragnienia? Król denarów. No tak, że staniecie na powrót w końcu y, znowu y, twardo na nogach, nie? Na ziemi. <laughs> Dokładnie. Że może macie nadzieję, że będziecie y, jak król denarów, tacy wytrwali, konsekwentni i że y, osiągnięcie cel. Y, osiągniecie, osiągnięcie, o Boże, co ja gadam. Że osiągnięcie, osiągniecie cel. Dokładnie. Że nie spoczniecie na laurach, nie, nie, że tutaj chwycicie się tych konkretnych rzeczy. Twardo obstaję przy swoim, twardo stoję na nogach, widzę, co się dzieje dookoła mnie. Potrafię spojrzeć, spojrzeć dalej, potrafię widzieć coś dalej. I nie będę liczył się z emocjami swoimi własnymi, które gdzieś spychają mnie w dół być może. No jak to rycerz kielichów. Ja bardzo nie lubię karty rycerza kielichów. Bardzo nie lubię. Czy to w miłości, czy to w takim aspekcie ziemskim, takiej, takiej codzienności, <clears throat> bo on mi zawsze mówi, że emocje będą zafałszywiać mi tą rzeczywistość. Kochani, nie spoczniecie na laurach i macie nadzieję na to, żeby cel, który chcecie, że, że cel, który chcecie osiągnąć, przyczyni się do poprawy waszego bez, poczucia bezpieczeństwa, czy to materialnego, rodzinnego, fizycznego, że stworzy Wam taką strukturę stabilną. Dokładnie, takie macie nadzieje i pragnienia. Kochani, a jakie przeszkody? Głupiec.
Może będzie tak, że nie zauważycie w porę istniejącego jakiegoś problemu. On może być malutki, może być dopiero rozwijający się. Może być też, yy, mogą być też takie yy, momenty, w których będziecie uciekali od tej odpowiedzialności. Chociaż koziorożec absolutnie nie, nie znamionuje, nie jest takim znakiem. Koziorożec to jest yy, gościu w typie właśnie króla denarów, czy królowej denarów. Yy, to jest karta ziemi. Takiego spojrzenia. Yy, koziorożce bardzo często są takie charyzmatyczne, ale i też są takie yy, skupione mocno na, na, na działaniu, na efekcie. Myślę, że tutaj może być też problem z podjęciem decyzji dotyczącej potencjalnego partnera na przykład, czy związku. Czasami może być taka, ta, takie poczucie dziecinady w relacji, nie? Takiej zabawy. Że aż ta zabawa, aż taka, no... No i rzeczywiście ten rycerz kielichów może pokazać właśnie to, te emocje takie, nie? Wypływające tutaj z tego. Yy, głupiec to manipulacje, to zabawa, to ryzykowanie. Może, jak to mówią, kto nie ryzykuje, ten nie jedzie, nie? Ale pamiętajcie też, że w przeszkodach ta karta może mówić, że ten, kto ryzykuje za bardzo, spada. Dokładnie. Tak sądzę. Takie przeszkódki mogą być w tym głupcu. A jakie mamy, yy, jaka jest rada od kart? Mamy siódemkę mieczy, czyli dobra strategia, kochani. Trzeba mieć dobrą strategię, bo dobra strategia potrafi nas y, uchronić poniekąd od y, porażki. Trzeba się dobrze zastanowić, wymyśleć coś. To siódemka mieczy zawsze mówią karta kradzieży, ale nie, to jest też karta dobrej strategii, dobrego władania słowem, dobierania odpowiednich y, słów. Karta siódemki mieczy mówi: nie manipuluj faktami, trzymaj się prawdy i nie ukrywaj jej. <clears throat> Nie szpieguj też partnera, jeśli masz coś przeciwko niemu i chcesz coś wyciągnąć. Yy, to tak za nawiasem. Yy, I nie rób niczego za czyimiś plecami. Graj w otwarte karty, graj fair play. Tutaj ta siódemka mieczy o tym mówi. No a jaka jest, jaki jest efekt tego wszystkiego, wynik, rezultat? Rycerz mieczy. No to kochani, czyli jesteście gotowi do ataku, gotowi do przejścia do ofensywy wręcz, bym powiedziała.
Nakierowani jesteście na cel, po prostu. To wszystko łącznie, jeśli wyeliminujecie te negatywne emocje, nie? Bo może emocje mogą Wam pomóc w tym, może właśnie, bo Wy z racji tego, że jesteście znakiem ziemskim, więc tych emocji, nie, nie, nie kierujecie się emocjami w życiu, Wy kierujecie się raczej logiką, właśnie chłodną bardziej, logiką i rozumem. Nie jesteście tak jak znaki wodne, gdzie my czujemy bardziej niż, niż inne znaki. My odczuwamy coś poprzez emocje. Może tutaj właśnie Wam pomogą też emocje. Może powinniście być jak rycerz kielichów. Bardziej popatrzeć z poziomu serca na coś. O, też nie jest powiedziane. Absolutnie. Tu musicie sami jakby się dopasować, co będzie lepsze dla Was. Co łat-, co łatwiej Wam przyjdzie. Yy, kochani, to może być czas, też czas na takie mm, krytyczne rozważenie ym, pewnych kwestii w życiu i na oczyszczenie sobie pola do działania. Ym, i zrewidowanie własnych poglądów. Tak sądzę. Zrewidowanie własnych poglądów i, i spojrzenia na życie, zmiana spojrzenia na życie. Ja nie mówię tutaj absolutnie o agresji fizycznej, ale możecie po prostu szybko i gwałtownie zacząć działać, bo coś będzie Wam potrzebne. Ale jak najbardziej fair play, nie za plecami czyimiś. Tutaj w nadziejach i lękach macie, żeby z powrotem stanąć na nogi, więc ten rycerz kielichów może mówić tutaj o emocjach waszych, o tym, że gdzieś te emocje wami szarpią. A słońce w baranie, trójka buław, no wyzwaniem jest poszerzanie sobie tego horyzontu, sprawdzenie siebie w różnych, być może w różnych sytuacjach, pod kątem emocji, czy pod kątem y, takiej ziemskości, tych konkretnych, namacalnych rzeczy. Może tutaj rzeczywiście chcecie sprawdzić siebie, y, czy jesteście w stanie mm, przyczynić się do tego, żeby poprawić sobie y, taką bezpieczną strukturę w życiu, nie? To bezpieczeństwo, to czy to materialne, czy rodzinne, czy fizyczne, jakiekolwiek y, y, bezpieczeństwo nie byłoby tutaj y, na myśli. Byłoby to na myśli. A głupiec mówi, żeby nie ryzykować bez potrzeby.
I grać fair play, siódemka mieczy. A rycerz mieczy mówi, że jestem gotowy do ataku, nakierowany na cel. I że już wiem teraz, co mam zrobić. Teraz właśnie wiem, co mam zrobić. Jakby ta trójka buław yy, jako ten miesiąc mówi, że zaczyna się coś nowego. Wyznaczyłem sobie nowy cel, po który idę w rycerzu mieczy. Tak sądzę. Takie są oczywiście moje tutaj yy, przemyślenia dotyczące tego rozkładu tych kart. Więc kochani, yy, mam nadzieję, że dopasujecie sobie tutaj yy, siebie do, yy, do tych kart, do tych yy, sytuacji, czy też do tych słów, które tutaj powiedziałam. Yy, Kochani, to by było wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam serdecznie, życzę Wam yy, wspaniałej reszty miesiąca, drugiej połowy miesiąca. Dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że byliście tutaj ze mną, że wysłuchaliście tego, co miałam do powiedzenia. Zapraszam Was na następne filmiki. Do zobaczenia. Pa, pa.